Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale poświęconym drodze solo gracza. Będziemy się dzisiaj zajmować oczywiście Corepunkiem oraz tym, w jaki sposób ja widzę solową rozgrywkę w Corepunku na podstawie tych czterystu godzin, które gdzieś tam przegrałem, grania w grupie, grania ze znajomymi, ale też często jak gdyby przemierzania tego świata samodzielnie oraz jego eksploracji. Więc ja gdzieś tam jak gdyby będę sobie zmierzał, że tylko i wyłącznie mniej więcej chwycić kierunek, w którym powinienem iść. Wydaje mi się, że to gdzieś było tutaj. Hmm, nie pamiętam dokładnie gdzie. W końcu znajdę. I ogólnie rzecz biorąc, gra solo. Corepunk jako gra M M O R P G jest to coś, co tak naprawdę jest po pierwsze trudne, bo ogólnie rzecz biorąc w każdym M M O R P G u potrzebujemy określonej ilości surowców oraz zasobów do tego, by osiągnąć sukces, wysokopoziomowy craft, wysokopoziomowy gathering. Mamy tutaj coś takiego, co będzie nazywać się efficiency, czyli wydajnością w związku ze zbieraniem, co oznacza, że jedną z najbardziej efektywnych oraz najlepszych metod, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, jest zdecydowanie skupienie się na jednej jak gdyby rzeczy, czyli posiadanie jednej jak gdyby profesji zbierackiej wyfarmionej na sto procent, wtedy jak gdyby zbieracie najlepiej, najszybciej, możecie najlepiej wykorzystywać oraz utylizować swoje jak gdyby personalne mm, przedsięwzięcia oraz korzystać na tym jak najbardziej, co oznacza, że później również w ramach wymiany oraz handlu z innymi graczami będziecie, powiedzmy sobie szczerze, górować nad osobami, które są niezdecydowane oraz dopiero poszukują odpowiednich surowców. Mamy oczywiście różne podejścia do tej jak gdyby struktury. Możemy być graczem, który będzie chciał osobiście wszystko zebrać, skrafcić oraz zdobyć, wykonać każde zadanie, podążać każdą ścieżką i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem jak gdyby bardzo fajna opcja, przy czym pamiętajmy o tym, że Corepunk jako gra będzie zawarta zarówno w strukturze P V E, jak i po części P V P, co oznacza, że niektóre zadania, jak i eksploracja będzie wymagała od Was poświęcenia dużej ilości czasu. Drugą jak gdyby podejściem jest tutaj właśnie to, co wspomniałem przed chwilą, czyli możemy być graczem, który wyspecjalizuje się w jednej rzeczy, a później poprzez wymianę oraz handel będzie miał dostęp do różnego rodzaju innych surowców, co oznacza, że na przykład zamiast zmiany ciągłej efficiency pójdziecie mocno w stronę grindowania jednego rodzaju surowców, jednego rodzaju profesji, a później z innymi specjalistami spotkacie się gdzieś na szlaku, w mieście, w okolicach rynków handlowych, bądź też jak gdyby miejsc wymian i tam znowu będziecie prowadzić z nimi wymianę handlową doprowadzającą do tego, że faktycznie zyskacie wysokopoziomowe, wysokolevelowe jak gdyby surowce.
Remember the last time I sat down.
Ogólnie rzecz biorąc mamy taką czy taką drogę. Moim zdaniem jest to bardzo ważne oraz no, dobre tak naprawdę. Moim zdaniem nie ma tutaj zbyt dużo przeciwności. Wręcz przeciwnie, polecałbym tą drugą opcję, żeby jednak nawet pomimo tego, że jeżeli chcecie grać w tą grę solowo, to tak czy inaczej świetnie będzie mieć um, kontakt z ludźmi, którzy są też specjalistami w innych profesjach, ponieważ osobiście granie samemu uważam za stratę czasu, tak zupełnie bez innych i fakt faktem, że od czasu do czasu będziecie musieli jak gdyby odbyć jakąś podróż sami, wrócić się do questa, którego jeszcze nie wykonaliście, poeksplorować jakąś strefę, bądź też odnaleźć coś, nad czym wam zależy, jednak w wielu wypadkach nie zrobicie tutaj niczego samodzielnie, to znaczy będzie wam bardzo trudno odnaleźć się w tym świecie, zrozumieć go oraz jak gdyby dojść do miejsc, w których będziecie naprawdę bardzo zadowoleni z rezultatów oraz z mocy waszej postaci. Corepunk w przeciwieństwie do innych M M O R P G, które widziałem na rynku oraz które miałem przyjemność grać, nie ma jak gdyby ograniczenia levelowego oraz wykastowania, co oznacza, że jesteśmy po prostu puszczeni samopas i możemy robić, co nam się żywnie podoba, co oznacza również, że osobiście możemy trafić na wyjątkowo silne potwory, możemy trafić do sytuacji oraz miejsc, które nie są odpowiednie dla nas i nikt nam tego nie powie, jak gdyby, że okej, dobra, tutaj zapuściłeś się za daleko, uciekaj stąd, tylko wręcz przeciwnie. Często możemy po prostu trafić w miejscu, w którym nie będziemy wiedzieli zupełnie nic, eksploracja tego miejsca będzie wyjątkowo niebezpieczna i tutaj dochodzi jak gdyby ważny aspekt związany z samą rozgrywką. Kiedy gracie solo, moim zdaniem pierwszą oraz najważniejszą rzeczą, jaką będziecie musieli posiadać oraz zdobywać w tym świecie, będą informacje. Rozmowy z N P C-tami, czytanie znaków, rozważna eksploracja, zataczanie coraz większego koła koło stref, które na pewno wiecie, że są bezpieczne, kierowanie się za linią questową, być może delikatne odbijanie od niej, tak żeby poznawać nowe tereny, ale nie przesadzać z tą eksploracją, przygotowywanie się do każdej wyprawy, zbieranie odpowiedniej ilości surowców, posiadanie zapasów w banku, posiadanie zapasów soli oraz na przykład cukru do tego, żeby stworzyć sobie odpowiednie jedzenie potrzebne do wypraw. Posiadanie kilku ognisk zawsze w zapasie, posiadanie zapałek, wybieranie się na wyprawy oraz na eksplorację, czy też wykonywanie jakichś questów z zapasem odpowiednich surowców, które będą wam towarzyszyć. To jest jak gdyby mega, mega ważne, że tutaj nie ma opcji na to, żeby się troszeczkę, że tak powiem, pomylić, czy też zrobić jakiegoś rodzaju błąd z tego powodu, że możecie skończyć w miejscu, w którym będziecie w, powiedzmy sobie szczerze, bardzo niebezpiecznym środowisku i skończycie na przykład jako jedzenie po prostu dla jakiegoś potwora. Bossy w tej grze, jeżeli na przykład na niskim poziomie was dorwą, powiedzmy sobie, ja na przykład teraz jestem na poziomie czternastym, typowy niedźwiedź jest na poziomie dwudziestym. Fakt, że można przed nim uciec, jeżeli ktoś ma zręczne rączki oraz potrafi grać, natomiast dużo osób jak gdyby może mieć z tym trudności i tutaj dochodzimy właśnie do tego.
Kiedy jesteście sami oraz nie macie jak gdyby waszego towarzysza za plecami, możecie się nawet wysypać w takiej strefie P V E oraz po prostu tracić swój czas. A czasu będziecie musieli znacznie więcej włożyć niż osoby grające wspólnie. Wierzcie mi, grupa znajomych, która będzie grała w Corepunka, będzie znacznie, znacznie szybciej, znacznie, znacznie dalej od pojedynczej osoby. Dodatkowo należy tutaj wspomnieć o tym, że wspólne wykonywanie questów to świetna zabawa i tak naprawdę samodzielna osoba będzie w tej grze miała mnóstwo do roboty, ale zaczynam się poważnie zastanawiać z powodów mm, jak gdyby powody, dla których uważam, że Corepunk może nie być grą dla pojedynczego gracza, i nie mówię tak totalnie, ale mówię tak po prostu, będzie to, że Corepunk w samym założeniu był stworzony dla czteroosobowej ekipy. Większość bossów, wyzwań jest zoptymalizowana po to, żeby grać w czteroosobowym party, gdzie potrzebujecie mieć tanka, healera. Granie w parze już chociaż zupełnie zmienia obraz gry. Jednak granie samemu jest, jak, jak wspomniałem, wyjątkowo, wyjątkowo trudne. Świat jest niegościnny, jest trudny, wymaga od was jak gdyby wyspecjalizowania się w jednej rzeczy, albo raczej inaczej, zachęca was do tego. Natomiast można grać w Corepunka samemu i uważam, że poświęcając odpowiednio dużo czasu, nawet samodzielny gracz dojdzie w końcu do miejsca, w którym będzie zadowolony ze swoich rezultatów. Jednak będzie to mile za graczami, którzy grają wspólnie oraz ze sobą współpracują. Więc nawet jeżeli już zamierzacie grać osobiście oraz solowo w Corepunka,
Every journey begins with a single step.
to polecam Wam serdecznie, by po pierwsze zrozumieć to, że nawet jeżeli uważacie, że jesteście w tej grze sami oraz chcecie sami ją poznawać, jak i eksplorować, to to, żeby utrzymywać kontakt z innymi graczami, bo bez tego będzie Wam wyjątkowo, wyjątkowo wręcz trudno. Pamiętajcie, handel, wymiana to są jak gdyby podstawowe dwie rzeczy.
I'm gonna need more pocket.
Trzecia to jest kontakt związany z informacjami. Często będziecie szukać rozwiązania jakiegoś questa. Często wystarczy się po prostu zapytać, um, zaczepić jakiegoś innego gracza, który, nie wiem, szwenda się po tym samym lesie, czy czasami nie wykonuje tego samego questa. Jeżeli macie za zadanie na przykład zabić jakiegoś potwora, który jest dosyć trudny, a bywają takie questy, zwłaszcza w późniejszym etapie na przykład głównej linii fabularnej, to możemy trafić na sytuację, w której po prostu nie będziemy sobie w stanie poradzić samodzielnie, tak? Bo boss będzie dla nas zbyt silny. I mamy teraz dwa rozwiązania. Możemy albo grindować, próbować znaleźć lepszy sprzęt, ulepszać go, przekrafcić, używać maszyny syntezy, której możemy też, uwaga, do końca nie rozumieć, oraz jej zastosowań.
Left foot, right foot, repeat.
Natomiast Jeżeli tego nie chcemy robić, to może po prostu wystarczyłoby zwrócić się do innego gracza o pomoc i razem z nim przeciwstawić się przeciwko okropności, jakie stawia przed nami świat Qualat.
I take what I must.
Królestwo Elan, które możemy aktualnie jak gdyby eksplorować, jest ciekawe, trudne oraz dzikie po części, co oznacza, że będziecie mieli trudności w tej samodzielnej eksploracji. Dlatego ten kontakt z innymi oraz głównie informacje na temat tego, w jaki sposób coś wykorzystywać, krawcić, zdobywać wiedzę o grze oraz o jej mechanikach będzie mega, mega ważne dla każdej jednej osoby, która będzie chciała się tutaj zagłębić. Więc kończąc już to moje rozważanie dotyczące tak naprawdę samodzielnej drogi oraz moich porad co do tego, jak powinniście się zachowywać po części, nawet jeżeli wybierzecie, że chcecie ten świat jak gdyby badać, eksplorować na swoją własną rękę bez innych, to pamiętajcie o tym, że zawsze dookoła są inni ludzie i zdziwilibyście się, jak dużo osób, pomimo tego, że gra jest w pełni po angielsku, mówi po polsku oraz jak dużo jest ludzi, do których zawsze można się odezwać oraz zwrócić o pomoc, zwłaszcza jeżeli czegoś nie rozumiecie, albo po prostu kiedy szukacie party, by zabić kolejnego bossa albo wykonać kolejne zadanie. To tyle na dzisiaj. Ja wracam do linii questowej oraz bawienia się jak gdyby mechanikami, jak i zdobywania informacji o świecie od różnych N P C-ów. No i cóż, życzę Wam miłego dnia. Cześć.